Cześć, ja mam na imię Beata, ze mną moja piękna żona.
Cóż za niespodzianka!
<laughs> Słuchajcie, dzisiaj w tym jakże przepięknie wieśniackim sweterku, mój nawet gra, tak?
A mój mryga.
Jak naciśnie się nos, nie, o tak, tak wygląda, gra.
Pokaż nosa.
To jest taki angielski zwyczaj zakładania Christmas jumpers, świątecznych sweterków. Im bardziej wieśniacki, tym lepiej, tym fajniejszy.
Tym fajniejszy.
Są konkursy organizowane na wieśniackie sweterki. To dla tych, którzy wiedzą, to wiedzą. Ci, co mieszkają w Anglii, a to jest bardziej informacja dla tych, którzy mieszkają w Polsce i nas oglądają. Słuchajcie, dzisiaj nie będzie raczej o diecie. Dzisiaj chciałybyśmy Wam po prostu złożyć życzenia świąteczne.
Jest Wigilia.
Jest Wigilia, jak to oglądacie.
W międzyczasie mieszając kapustę, czy odgrzewając pierogi, czy robiąc rybę.
Być może oglądacie, być może nie, być może uciekliście z kuchni, siedzicie na kiblu i oglądacie. <laughs> Gdziekolwiek sobie to oglądacie, nieważne. My chciałbyśmy Wam życzyć wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Abyście byli zdrowi, abyście wytrwali w Waszych postanowieniach, jeżeli chodzi o, nie wiem, lepsze życie, obojętnie na jakiej diecie jesteście tak na dobrą sprawę, tak? Czy będziecie trzymać tę dietę na święta, czy nie będziecie trzymać diety na świętach, obojętnie na jakiej. Uważajcie na siebie, nie dajcie jakby sobie popłynąć, tak? No bo nie przejedzcie się, tak?
Nie przejedzcie się po prostu, bo to, czy zjecie pieroga, to tak naprawdę nic się nie stanie, świat się nie zawali.
Bo
Wierzcie mi na słowo, że nikt nie umrze od zjedzenia pieroga.
nie umrzecie. Najwyżej was brzuszek rozboli.
Tylko się nie przejedzcie. Frodo też wam życzy wesołych świąt, jak mu oczy błyszczą.
Jest szansa, że dzisiaj nie będzie się darł na nagraniu, bo być może.
Być może przemówi w Wigilię. Powiedzcie, czy u was też wierzycie w to, że zwierzęta w Wigilię mówią. Mam nadzieję, że nasz kot nie przemówi.
Nasz kot mówi codziennie, a już na pewno mówi na większości naszych nagrań.
Codziennie.
Widzowie nam piszą, że jakieś dziecko nam tam płacze w tle. Nie.
Nie mamy małych dzieci, <laughs> mamy kota.
Nie mamy małych dzieci, to jest nasz kot, który domaga się uwagi. No dobrze, ja wam pożyczyłam. Chciałabyś jeszcze życzyć coś widzom?
Ja wam życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego i tak jak powiedziałyśmy, nie przejedzcie się, żeby ten czas świąteczny był dla was jak najmilszy w gronie rodziny, bo myślę, że to jest najważniejsze w te święta, żeby być z bliskimi. My spędzamy, no i jeszcze w tych trudnych czasach, tak, gdzie są pewne ograniczenia, my będziemy spędzać w gronie bliskiej rodziny. Mam nadzieję, że wam też się to uda. Jeżeli nie, no to życzę wam wytrwałości i I tyle.
No tak, dzisiejszy odcinek taki dosyć krótki, ale no wszyscy jesteśmy zajęci, jest Wigilia.
Nikt nie ma czasu siedzieć na YouTubie.
No, nie będziemy tutaj jakichś wywodów wielkich. Dla osób bardziej wierzących, bardziej możecie się, nie wiem, duchowo pokłonić nad tymi świętami i tak dalej. Dla osób, które mniej są wierzące, a są bardziej jakby hołdują tradycji i dla nich czas Bożego Narodzenia, świąt Bożego Narodzenia jest bardziej świętem rodzinnym. Spędźcie go po prostu rodzinnie i w gronie bliskich, tych, którzy was kochają i tych, których wy kochacie. I w zasadzie
Tak jest. Dziękujemy i dziękujemy Wam, że jesteście z nami. Tak naprawdę nasze subskrypcje tak wystrzeliły ostatnio, że sama jestem w szoku. Dziękujemy Wam za każdy komentarz, za każdą subskrypcję, za każdą łapkę w górę.
tak, zdecydowanie, no jakby to tak, to, że oglądacie, to, że komentujecie, to, że zostawiacie nam komentarze czy uwagi, co poprawić, co wam się podobało, to jest dla nas, o, to tak właśnie, to nie dziecko, to tak a propos kota i tego, że się uwagi domaga, więc wracając, to, że zostawiacie komentarze, to, że zostawiacie, jakby jesteście tacy interaktywni z nami, no to dużo dla nas znaczy, to znaczy, że ktoś nas chce oglądać, to znaczy, że treści, które wam chcemy przekazać na kanale, są pomocne i to chyba jest najważniejsze.
Za to, że jesteście z nami po prostu i że oglądacie nasze filmy. To nie dziecko, to nasz kot.
No, zdecydowanie nie jest to kanał rozrywkowy, raczej nie będzie nigdy kanałem rozrywkowym.
Nie będziemy skakać do basenu z piłkami?
Nie będziemy skakać do basenu z piłkami.
Nie da się namówić.
Ja bym chciała, żeby utrzymać jednak tą taką częściowo, chociaż edukacyjną część tego kanału. Może trochę będzie lifestyle'owo, vlogowo też, na pewno będzie kuchennie i tak dalej, więc to wszystko będziemy kontynuować. Ale przede wszystkim dzisiejszy odcinek jest o tym, abyście miło spędzili święta.
Że chciałybyśmy Wam obie życzyć wesołych świąt, wesołych, rodzinnych, spokojnych świąt.
Mówimy na 3-4?
Co?
Wesołych świąt?
No to odliczaj.
3, 4.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt! No, to tyle. <laughs> Dzisiaj odcinek krótki, a bądźcie zdrowi, spędźcie miło czas. Jeżeli możecie sobie na to pozwolić, zresetujcie się od diety, dajcie sobie spokój.
Zjedzcie pieroga.
Jeżeli nie możecie sobie na to pozwolić z różnych powodów, też jest okej. Trzymajcie wasze postanowienia. Wszystko zależy od tego, czego potrzebujecie. Bardzo indywidualne przypadki. Jak zawsze. Ja wam życzę wszystkiego dobrego. Jeszcze raz. Wesołych świąt. I moja piękna żona.
Wesołych świąt! Trzymajcie się!
Trzymajcie się.
Pa!